Witajcie widzowie. Dzisiaj niecodziennie w samochodzie. O, żebym zapiął pas. Jadę powspierać ludzi, którzy jadą Robinsonadę. Tu chyba nawet widać znaczek. Jest godzina dziewiętnasta. Jadę jeszcze kupić banany i wodę. No i udaję się na trasę. Dobra, gdzie to? Muszę jechać dalej tą drogą. Siema, chcecie banany może?
O, siema!
<laughs> Pułapka zastawiona na ultramaratończyków. Czekamy dalej. Siema.
Cześć, cześć.
<laughs> Minęło mnie może tam z sześciu, siedmiu kolarzy. Nikt nie wziął ani jednego banana, wszyscy tak pędzą po tym asfalcie. No i widzę na mapce, że jedzie trzech kolejnych. Czekamy. Tylko że już troszkę czasu nie mam. A ja jestem tu. Banana?
Dzięki, mam jeszcze.
Siema. Siema. No. Może banana? Albo dwa?
Dobrze poznaję? Cześć. Nie, nie chcę, nie, dzięki.
Kurde, tyle bananów kupiłem.
Hej. Nie, naprawdę.
<laughs> Jak się dzieje?
No to jest super jest.
Traska super. A jeszcze nie jechałem, ale...
Kurka, to nie. Nie są takie jakieś urypy, wiesz, dziwne, tylko po prostu jest wszystko super, sobie bierzesz i jedziesz i...
Mhm, mhm. A, przejezdne i szybkie.
Tak, dokładnie.
Spoko.
Ja też tam jakoś tam specjalnie nie, a zobaczymy, może mi się dzisiaj uda.
Ale chyba dobre miejsce masz, to może ciśnij, co? Nie będę ci przeszkadzał.
Yy, jest zamiar jechać całą noc, zobaczę, co z tego wyjdzie, wiesz?
A, no.
Nie wiem, bo nigdy nie jechałem nocą, no zobaczymy, co wyjdzie.
Mhm.
To jest najciekawsze, nie?
No to powodzenia.
Powodzenia również.
Siema, może banana?
Dzięki.
Zgłodniałem.